Jak przeprowadzić skuteczny upselling? Dam Wam trzy propozycje. Myślę, że albo do wyboru, do koloru, albo można wszystkie trzy wprowadzić, bo uważam, że nie brak próby dodania mini produktu czy do sprzedania jest tak naprawdę stratą, którą ponosicie, pieniędzmi, które czasami leżą na ulicy, a Wy ich nie zbieracie. Po pierwsze, kiedy już ktoś kupi Wasz kurs, ten pełny, ten powiedzmy za kilka stówek, bądź za 1000, bądź za dwa, ten pełny. Oprócz komunikatu, że wszystko przebiegło poprawnie, że hasło i login są na skrzynce, że warto sprawdzić ofertę oraz spam, możecie przygotować ofertę specjalną, tak jak widzicie na stronie, która jest ważna 15 minut tylko i wyłącznie. Ktoś sobie sprawdza niżej, co się dzieje. I tam mamy, moi drodzy, szkolenie online, takie mini sekrety wystąpień publicznych z Jakubem Bączkiem, gdzie jest możliwość zakupu za 69 zł, co oznacza, że oprócz tego, że ktoś kupił za 59 zł, za 500 stówek nasz kurs, jest szansa, że jeszcze dokupi jakiś mini produkt, który proponujemy po zakupie tego pełnego kursu, nie? Więc to jest pierwsza rzecz, tak naprawdę ta strona zaczyna się docelowo odtąd, nie? To jest normalna nasza strona gdzieś z mini produktem, który już jakiś czas temu stworzyliśmy, z informacją, dla kogo to jest, kto jest prowadzącym, z gwarancją satysfakcji, bardzo prostą stroną. To, co jest niezwykle istotnym elementem, to jest ten timer, który zrobiliśmy. Oczywiście w deadline funnel jest dodany oraz informacją jasną, że to jest specjalna oferta, która za te 15 minut wygaśnie. To ten moment jest takim łącznikiem między informacją, że wszystko jest ok, już jakby produkt jest kupiony, a tą możliwością zakupu jeszcze jednego produktu za stosunkowo niską cenę. Druga strategia upsellingu, którą Wam rekomenduję, to jest upselling mailowy. To znaczy, że kiedy ktoś nie kupi Waszego dużego produktu, kursu za to 5 stówek czy 1000, to po jakimś czasie warto podziękować za wzięcie udziału w webinarze, który otwierał tę całą sprzedaż i zauważyć, że nie macie w gronie kursantów i rozumiem, że mogą być różne okoliczności, mogą wpływać na decyzje zakupowe. Być może cena była za wysoka lub materiałów było za dużo. Ok, więc mamy dla Ciebie specjalną propozycję. Masz możliwość dołączenia do nagrania webinaru pewnego, który normalnie za 97 zł sprzedajemy za 39 zł. Oczywiście baton, oczywiście wizualizacja, jak zwykle, oczywiście wylistowanie, jaka wartość płynie z tego mini produktu oraz informacja ponowna o tym, że to kosztuje 39 zamiast 97 zł. To pozwala jeszcze trochę Wam te słupki Excelowe progresować, dlatego że bardzo wiele osób, które nie kupiły ze względów finansowych, waszego dużego produktu, będzie bardzo chętna, żeby kupić coś tańszego. Szkoda tego potencjału nie wykorzystać. Myślę, że takiego maila warto wysłać albo 3-4 dni po całej sekwencji mailowej w danym okienku, albo dla przykładu wysłać go nawet na 2 tygodnie bądź tydzień po działaniach waszych automatyzacją mailową, która miała miejsce, czy to przy lejku webinarowym, czy to przy lejku autowebinarowym, czy to przy lejku opartym na lead magnecie, czy to przy lejku opartym na mini produkcie. Nie ma to znaczenia. Jeżeli ktoś nie kupił po automatyzacji mailowej, warto takiego maila wysłać. Oczywiście ja Wam też podlinkuję, żebyście mogli sobie na spokojnie ten mail przeczytać. I trzecia rzecz, która myślę dla wielu jest oczywista, ale mimo wszystko ją Wam tutaj przedłożę, pokażę to na screenie, to oczywiście dodatki w koszyku. U nas tak to wygląda, że jeżeli ktoś chce zakupić jakiś produkt, to pod formularzem ma możliwość w formie takiego tak zwanego order bumps dołożyć jednym kliknięciem bardzo tani produkt do swojego koszyka. Myślę, że grzechem jest nie mieć takich możliwości. Czasami warto wymyśleć w ciągu jednego na jakiś produkt za 19 zł, niech to będzie nawet e-book 20-stronicowy, niech to będzie jeszcze 5 lekcji wideo, które dogracie, ale jest to rzecz, którą naprawdę można już oferować za po prostu pieniądze, które finalnie przy na przykład 100 klientach już dają jakąkolwiek konkretną liczbę. Więc te trzy sposoby upsellingu, czyli po zakupie głównego szkolenia macie stronę, gdzie informujecie: hej, wszystko przebiegło prawidłowo, zapraszam Cię do kursu, a jeszcze mam dla Ciebie specjalną ofertę. To jest rzecz pierwsza. Druga rzecz to mail po całej sekwencji już mailowej, kiedy ktoś nie kupił, z ofertą mini produktu, oraz trzecia rzecz, na pewno w koszyku dodawajcie takie możliwości. Ten koszyk akurat, który widzicie, powstał w platformie Web2Learn, która takie możliwości oferuje właśnie jak stworzenie order bumpsu, mini produktu w koszyku. Można sobie go dodać jednym kliknięciem myszki. Oczywiście można dać więcej takich produktów, nawet dwa do koszyka, ale myślę, że to już jest maksimum. Przy większej ilości komuś się może już naprawdę pogmatwać ten koszyk, który powinien być jednak prosty i intuicyjny. Uważam, że jeden taki order bumps albo dwa to jest absolutne maksimum i nie wymagają one bardzo długich opisów. Przy tak takim tanich produktach ta sprzedaż jest często emocjonalna, a nie logiczna, więc nie musimy aż tak dużo energii poświęcać precyzyjnemu opisowi tych mini produktów. Także to tyle, jeśli chodzi o upselling. Trzy strategie Wam przedłożyłem. Myślę, że warto każdą z nich spróbować albo mieszać, albo niech idą symultanicznie wszystkie trzy. A my, moi drodzy, widzimy się w kolejnej lekcji.